To witam serdecznie. Piotr Gumulec z kabaretu Chyba. Dzień dobry.
Tak, to ja. Dobry wieczór, dzień dobry, zależy kiedy nas słuchacie, bo nie na żywo, to chyba nie zdradzę tajemnicy, że nie jesteśmy na żywo. To u nas jest wieczór w tej chwili, więc mówię dobry wieczór, ale jeżeli to o której jest audycja?
O trzynastej piętnaście.
No to tak, to dzień dobry. Nie mamy takiego słowa jak Anglicy, że oni mówią good afternoon chyba wtedy, zdaje się. No to ja tak powiem cześć, o, może tak.
Jak dzisiejszy dzień, jak po tych zmaganiach konkursowych się czujesz?
O, no to po zmaganiach to, to luz. No. Pytanie, jak się czuję po bankiecie?
No to po bankiecie.
No dobrze, wyspałem się wreszcie, choć dosyć późno się zakończyło, w sumie wcześnie, bo skończyło się śniadaniem. Po śniadaniu jak po Bożemu poszliśmy spać. Jak w tej scenie słynnej z filmu Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz. Nie, no już dzisiaj to już zupełnie luzik, to już, to już fajnie, chociaż słyszałem, że publiczność w teatrze w Rybniku podczas gali jest dosyć wymagająca.
Mhm.
Przynajmniej tak mówił szef Robert Korulczyk. No ale gramy jeden z tych numerów, które weszły bardzo dobrze na wczorajszym konkursie, więc jakichś wielkich obaw nie mam. Wręcz się cieszę, że będziemy mogli już to zagrać drugi raz, czyli cokolwiek w głowie zostało z wczoraj i będzie to dużo, dużo prostsze niż, niż podczas konkursu. Nie będę widział twarzy kolegów w pierwszych rzędach, co jest dosyć deprymujące. Tylko obcych mi ludzi, więc jakoś to będzie przyjemniejsze, podejrzewam.
No właśnie, czy dzisiaj publiczność zweryfikuje, czy te skecze trafią do programu? Czy to już wiadomo po, po tym ryjku, co trafi, co się sprawdziło, a co mniej?
Myślę, że my już wiemy, co zostanie. Myślę, że zostanie pięć numerów. Na upartego nawet sześć mogłoby zostać, jeżeli tą piosenkę, którą mieliśmy wykonać, byśmy się nauczyli po prostu na pamięć, a nie tak jak wczoraj, czy przedwczoraj na konkursie. Ale no tak starsi koledzy mówili, że jak zostaje cokolwiek, to już jest dobrze, a jak zostaje pół albo, albo więcej, czy nie wiem, pięć numerów na osiem, no to jest już bardzo dużo, no bo to tak naprawdę pięć numerów takich porządnych, jak to mówimy, no to jest prawie godzinka programu, więc sporo i cieszymy się z tego najbardziej, że no z miejsca może nie, no bo drugi od końca to jakoś tam jakieś wielkie chluby może nie przynosi, natomiast no tutaj chyba jest też trochę tak, że albo się wygrywa, albo, albo nie i to już jakie, które miejsce się zajęło, to już trochę mniejsze znaczenie.
A czego nauczył tegoroczny ryjek?
No, że jednak osiem numerów trzeba stawiać w dużo większym czasie i, i nie jest tak prosto się tego wszystkiego nauczyć, ponieważ numery już mieliśmy dosyć wcześnie, może tak, pomysły były dosyć wcześnie. Gorzej szło pisanie, ale też były dosyć wcześnie napisane, bo spokojnie pod koniec września, no może nie wszystkie, bo piosenkę akurat pisaliśmy na sam koniec, ale tam już te sześć numerów mieliśmy pod koniec września już zrobione, natomiast mieliśmy tyle pracy innej, a to telewizja, to nasze występy zwykłe, że tak powiem, i, i tak dalej, więc się okazało, że po prostu nie mamy gdzie ym, tego i kiedy próbować, bo jesteśmy cały czas w drodze. Próbowaliśmy to robić y, oczywiście, kiedy tylko się dało, no ale no, ja czuję taki niedosyt, zabrakło po prostu też kilku dni takich spokojnych, żeby tylko temu się móc poświęcić i, i nauczyć się przede wszystkim w głowie mieć te teksty, bo jednak wczoraj, no i to się odbiło też na punktacji, po prostu szukaliśmy ich w głowie, nie myśląc co gramy, tylko co będzie za chwilę i to tak, to jest na pewno taka nauka na, na, na przyszłość.
Mam jeszcze pytanie, no bo tutaj na, na, na ryjku wszyscy się znacie. Czy to ułatwia na przykład późniejsze skrytykowanie albo pochwalenie kolegów za sketch?
Na pewno, znaczy, kurczę, no nie wiem, i ułatwia, i nie ułatwia. Też zależy, jakie kryteria się przyjmie przy ocenianiu. To znaczy myśmy wyszli z założenia, że jak coś jest fajne, to ma, ma mocną czwórę, jeżeli jest bardzo fajny, no to ma piątkę, jeżeli średnio, to, to trójkę. Ale na przykład kolegom z łowców ja chciałem osobiście przyznać jeden chyba punkt albo dwa za naszą kategorię Fit Ecobio, bo po prostu od niej uciekli, praktycznie jej nie robiąc, nie robiąc sketchu na ten temat. No ale koledzy moi byli przeciwni, bo im się ten sketch podobał, mimo że nie był na kategorię, więc jakby tutaj każdy ma swój jakiś taki swój sposób na to, jak, jak oceniać. Na pewno nie jest to, nie jest to proste, bo zwłaszcza pierwszego dnia jeszcze wszyscy no, chcą wygrać, więc patrzą, co tam się dzieje na tej tablicy, ile jest punktów. Wczoraj już widziałem dużo, dużo większy luz z tym, bo już pewna się czołówka, powiedzmy, tam ukształtowała, już było wiadomo, kto, kto może wygrać, kto na pewno nie wygra, więc było to już takie, takie luźniejsze. No natomiast no, samo ocenianie kogoś, kogoś się dobrze zna, siedząc w pierwszym rzędzie i być ocenianym, chyba jeszcze gorsze, to, no to jest, jest to, jest to wyzwanie, no ale gdyby nie to, to nie, nie, nie ten element tego festiwalu, wzajemne ocenianie się, no to myślę, że nie mówilibyśmy o najważniejszym festiwalu w Polsce, a z pewnością taki, takim ryjek jest, bo na, na wszystkich bywam, czy to jako występujący, czy to jako prowadzący na ryjku, dosyć długo mnie nie było, a teraz jestem, no i, i to jest najlepszy festiwal, mówię to, to bez, bez dwóch zdań.
Chętnie wrócisz? Za rok może?
Oj, no widzisz, to jest takie dobre pytanie. No, czy wrócimy, to oczywiście zależy od, od Roberta Korulczyka z Kabaretu Młodych Panów, który zaprasza zespoły do udziału. Powiem ci tak, wczoraj kiedy siedziałem tam, oglądałem już kolejny sketch i to już w pewnym momencie przestaje być zabawą. Znaczy, w ogóle to nie jest zabawa dla kabareciarza oglądać kabaret. No to nie jest zabawa żadna w zasadzie, no bo człowiek cały czas myśli, analizuje, patrzy, co kto robił, jak i dlaczego. I, i ten szczery śmiech pojawia się rzadko, pewnie, pewnie wiesz, albo pojawia się w momentach typowo środowiskowych, których nie każda, nie każda postronna osoba rozumie. Nam udało się parę takich żartów przemycić, z czego byłem zadowolony. Natomiast jakby wracając do, do, do myśli przewodniej, siedząc wczoraj, patrząc na to wszystko już tak, nie wiem, szósta, siódma kategoria, dosyć, dosyć poważnie zmęczony byłem.
I mówię, nie, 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 koniec, nie mam. Raz, raz byliśmy fajnie, wiemy o co chodzi, super, ale ja jestem zmęczony, mam dość, po prostu nie, nie śpimy po, przez kilka tygodni, tylko się o tym myśli. I, i, i takie miałem nastawienie. Natomiast wczoraj, kiedy się to już wszystko skończyło, kiedy przyjechaliśmy do hotelu i posiedzieliśmy sobie przy piwku, mówię, kurczę, fajnie tu jest jednak i, i chyba, chyba chętnie byśmy, znaczy tak, jeżeli Robert nas zaprosi, to na pewno przyjedziemy tutaj jeszcze.
A wiele się pozmieniało w skeczach w trakcie ryjka? Na przykład zobaczyliście, że, że punktacja wygląda tak i mówicie, a coś zmienimy tak w ostatnich chwilach, czy nie było raczej tak?
Nie, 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 no to już, to już jest, czy nie wiem, czy ktoś tak zrobił, pewnie jacyś się zdarzali tacy tutaj mocarze, którzy w trakcie sobie to prze, prze... Nie, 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 no to już nie ma, nie ma na to czasu absolutnie i, i, i też chęci, no bo to nie ma co grzebać już, to, że jak się nie umie w dzień występu, ani dzień przed, to już się człowiek nie nauczy, to już można tylko zepsuć, więc, więc no chyba, że jakieś, mówię, takie żarty natychmiastowe, środowiskowe, tak jak Czołówka Piekła wczoraj coś takiego wymyśliła, co było bardzo zgrabne z ich strony, no to tak, ale, ale jakichś większych zmian na pewno, na pewno nie, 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 nie robi się, przynajmniej my nie robiliśmy.
A robisz wiele rzeczy, bo i się pojawia epizod radiowy, i, i, i improwizacja, i jeszcze jakiś stand-up. Co jest dla ciebie pracą, a co jest dla ciebie przyjemnością? Czy to łączysz?
Nie no, ja mam ten, to szczęście, którego podejrzewam nie ma, nie wiem, podejrzewam dziewięćdziesiąt procent ludzkości, że ja robię to, co lubię i ktoś mi za to płaci. I to jest najsympatyczniejsze, <clears throat> że mogę wykonywać zawód, który niesie mi dużą dozę radości i spełnienie i, i jeszcze dostaję za to pieniążki, więc jest to sympatyczne, więc to jest, to ja nic innego w życiu nie robię, tylko gdzieś tam bawię ludzi w różnych, różnymi sposobami, o czym wspomniałaś, więc, więc jest to mój zawód. No oczywiście są występy przyjemniejsze, takie jak wczorajszy i podejrzewam, mam nadzieję ten dzisiejszy, który przed nami jeszcze, więc, więc nie jestem pewien, jak to wszystko wyjdzie. No ale są też występy gorsze, których się no, chce no, zagrać i po prostu jechać do domu. Ale to chyba każdy ma tak w pracy, nie? Że też chce do piętnastej i, i wreszcie, wreszcie wyjść, więc, więc ale, ale, ale nie narzekam. Nigdy nie powiedziałem złego słowa na swoją pracę i, i mam nadzieję, że przez wiele, wiele następnych lat tak będzie.
Zadam ci ostatnie pytanie, bo ja w audycji głównie prezentuję piosenki kabaretowe, ale skecze także. Jaka jest definicja piosenki kabaretowej? Bo ja tak widzę, że ty lubisz śpiewać, to na półfinałach przedstawiasz śpiewająco sponsorów. A jaka jest definicja piosenki kabaretowej według ciebie?
Kurczę, bardzo, bardzo ciężko odpowiedzieć na to pytanie. Piosenka kabaretowa to jest taka, którą się wykonuje w kabarecie. Niekoniecznie ona musi być wesoła, zabawna, choć ja takie lubię. A przecież jest mnóstwo piosenek, które powstały do kabaretu, a były piosenkami nostalgicznymi. Ja już nie mówię o, nie wiem, o Agnieszce Osieckiej, czy, czy o tego typu nazwiskach i o kabaretach, które, które istniały przed laty. Czy nie wiem, z kabaretu Olgi Lipińskiej proszę sobie wyciągnąć kilka piosenek, które są i mądre, i wzruszające. No ale choćby jeszcze kabaret Moralnego Niepokoju nie tak dawno jeszcze pisał takie piosenki, które no, wykonywali w kabarecie z powodzeniem, a, a były to piosenki liryczne, nostalgiczne, nastrojowe. Hrabim jeszcze się to zdarza, więc no, Nie ma takiej definicji, ja się, ja się nie podejmę, za, za krótko to robię, żeby to powiedzieć, to się, nie wiem, trzeba zapytać Krzysztofa Jaślara, fana piosenek kabaretowych, czy, czy kogoś mądrzejszego ode mnie, żeby taką definicję Państwu wyłożył.
Pozdrowisz słuchaczy Kąska Żartu.
Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich słuchaczy Kąska Żartu. Słuchajcie tej audycji, bo fajne wywiady, bo jak, jak sądzę, na przykład taki ze mną, albo, albo z innymi, z innymi naszymi kolegami i będziecie wtedy na bieżąco z tym, co się dzieje w polskim kabarecie.